Akcja Zbieraj sznurki, chroń bociany prowadzona jest przez Fundację Przyrodniczą ProNatura i Grupę Energa. Bociany przynoszą do gniazd różne materiały, również to, co wyrzucimy. Sznurki przynoszą folie, reklamówki, to wszystko jest bardzo niebezpieczne dla bocianów. Młode, będąc w gnieździe, oplątują sobie nogi i pozostają w tym gnieździe do końca życia. Jeśli nie będzie interwencji człowieka, nie będzie ornitologów, obrączkarzy, którzy akurat trafią na takie gniazdo z młodym, to oznacza śmierć takiego bociana, kiedy wszystkie inne młode już wylecą. Najczęściej te sznurki trafiają do środowiska z rolnictwa, gdzieś, gdzie ta słoma trafia na ściółkę, te sznurki zaplątują się, trafiają do obornika, potem trafiają na pola, a potem, kiedy już obornik przegnije, sznurki wychodzą na wierzch i są zbierane przez ptaki. Zbierajcie sznurki, to pozwoli ochronić nie tylko bociany, ale również inne gatunki ptaków.